Hej, cześć, siemano, z tej strony ja, Gieroj. Widzicie właśnie magika. Dobra, podajemy mój prawdziwy wiek. To jest, nic nie widzieliście, podajemy mój prawdziwy wiek. Zagrajmy. Nie wiem, to się ładuje, czy coś. Chciałem kliknąć zezwól. Dobra. Mm. Czy twoja postać jest dziewczyną? Święty Mikołaj? Mi się nie wydaje, ale może ma tam jakieś swoje ukryte sprawy. Powiedzmy, że chyba nie. O, głupie reklamy. Czy twoja postać nosi ubranie? Jasne. Pochodzi z Polski? O. Nie wiem, ale to znaczy chyba tak. Czy twoja postać znajduje się przed tobą? Tak, mam tu przed sobą świętego Mikołaja. Czy twoja postać stoi na dwóch nogach? Siedzi niby umie, ale... Czy twoja postać ma konto na Instagramie? Nine. Postać mieszka w twoim domu? Nie. Twoja postać jest w twoim wieku? O nie, nie, nie. Czy twoja postać pochodzi z internetu? Ale pochodzi, czy jest popularna przez niego? Nie. No, uwaga, klikuj mnie. Czy twoja postać organizuje turnieje gier komputerowych? Nie. Akinator, to łatwe. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Chyba tak. Czy twoja postać jest nieśmiertelna? Tak. Czy twoja postać wyr... wyrważa? Wyrważa? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co to wyrważa za słowo. Czy twoja postać jest znana z tego, że stworzyła świat? Nie, to nie Bóg. Czy twoja postać jest zła? Nie. Czy twoja postać ma skrzydła? Nie. Czy twoja postać ma siostrę? Chyba ma naturalnie. Czy twoja postać nosi hełm? Chyba nie. Czy twoja postać ma coś wspólnego z muzyką disco polo? Ty, Mikołaj, występujesz? Chyba nie. Znaczy tak, yy, nie, Władca Pierścieni nie. Czy twoja postać jest związana z klubem Borussia Dortmunda? Nie. Czy twoja postać mieszka na obszarze, gdzie występuje dużo śniegu? Już wiem. <laughs> Putin!
On już wie, on, on już wie. To teraz niech zgadnie bałwana, bo już jest, no, który dzisiaj jest? trzydziestego grudnia. A więc jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No tutaj bałwanik. Ten postać naprawdę istnieje. Bałwany, oj, dużo ich jest. Czy twoja postać jest dorosłym mężczyzną? Nie wiem. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? No tak, ale... No tak, w Polsce też występuje. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie wiem. Znasz mnie? Nie wiem. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nein. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie. Czy twoja postać ma dwoje oczu? Tak. Dwa węgle. Czy twoja postać ma skrzydła? Nie. Jego mina jest super. Postać jest zabawką? Hmm. Chyba nie. Czy twoja postać posiada zdolności nad... Co? Oprócz patrzenia w nieskończoność nie. Czy twoja postać gra w filmie? Nie. Czy twoja postać jest związana z... Nie. Czy twoja postać nosi buty? Nie. Czy twoja postać jest Hiszpan... Hiszpanką? Pytał się, czy jest w Polsce. Nie. Czy twoja postać jest zwierzęciem domowym? Nie. Czy twoja postać jest bohaterem animowanych kreskówek? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry online? Nie. Czy pseudonim twojej postaci jest bardziej znany niż jej prawdziwe nazwisko? Nie. Czy twoja postać ma zwierzęce uszy? Nie. Nie ma. Czy twoja postać ma w rodzinie osobę duchowną? Nie. Śnieg? Nie wiem. A świętego Mikołaja niby. Czy twoja postać jest związana ze środowiskiem lewi... lewiocowych? Nie wiem. Czy twoja postać ma oboje oczu? Tak. Czy twoja postać ma nogi? Nie, ma kulę. Czy twoja postać jest brązowa? Co ty głupi jesteś? Bałwan. Co za idiota, nie. Tak.
Nie myśli trochę. Czy twoja postać pochodzi z Korei? O, nie wiem, może pochodzi, ja się nie znam gdzie Mikołaj. Czy twoja postać pochodzi z internetu? Nie. Czy twoja postać jest lalką? Nine. Czy twoja postać ma dziwne kolory włosów? Nie ma włosów. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać jest członkiem zespołu? Nie. Czy twoja postać jest związana z wodą? Tak. Czy twoja postać żyje w wodzie? Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Chyba nie, ale nie wiem. Czy twoja postać jest biała? On już wie. Nie ma nóg. Skąd ja mam widzieć? Nie, bo obok. Mm, stoi. Ty. Dobra, nie zgadł. Na razie cześć. Nie muszę nadmontować. Na razie cześć. Odcinek będzie szybko.